Cześć, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 11 lat. Jestem w Szanghaju, w dzielnicy Zhabeicun. Zhabeicun to jest jeszcze jedna ze starszych dzielnic Szanghaju, przyłączona ostatnio do Szanghaju. Znaczy przyłączyli jakieś 15-20 lat temu, to była wieś. Przechadzam się. Szanghaj dla mnie zawsze budzi mieszane uczucia. Stare wojskowe bloki zamienione w mieszkania, które kosztują kilka milionów dolarów. Dużo zieleni tutaj jest. Wracając do Szanghaju, właśnie te stare bloki i nowoczesność centrum, ale jak się właśnie chodzi po takich dzielnicach jak ta, to się człowiek nie może uwierzyć, że jest w centrum megametropolii globalnej, centrum finansowego i pod prądem druty, centrum finansowego i najpopularniejszego i najliczniejszego, jednego z najliczniejszych miast na świecie. Osobiście nie lubię Szanghaju, nie lubię, może dlatego, że nie lubię jeździć po Szanghaju. Szanghaj mnie męczy i jest problem z parkowaniem, to już kompletny. Cudem udało mi się zaparkować. Myślę, że tak okolice tutaj są klimatyczne. Na pewno widzieliście cudowne ujęcia z Szanghaju, z centrum, pełne neonów, pełne nowoczesnych budynków. Tutaj troszeczkę inaczej. Tutaj jakby świat się zatrzymał w latach 70. Ludzie zatrzymali się w latach 70. Nawet porównuję do swojego Suzhou, jak ludzie się tutaj ubierają. Niby to jest najbogatsze, jedno z najbogatszych miast na świecie. A nie widać tego. No może poza samochodami i cenami mieszkań. No i średnio lokalsi są tutaj wyżsi. To znaczy wzrost średni jest wyższy zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Wynika to z lepszej diety, z lepszego wykształcenia, no i z zamożności tego miasta. Jest sobota, okolice kolacji. Nie widzę dużo ludzi na ulicach, nie widzę dużo ludzi po sklepach. Dużo lokalnych, malutkich restauracji starych. Teraz przejdę, to wam pokażę, bo ja musiałem przejechać kawałeczek, żeby znaleźć miejsce do parkingu. O dziwo znalazłem, ale jakieś 2 kilometry od Denisa. Spotkam się z Denisem. Denis prowadzi fantastyczny blog z Szanghaju, bardzo sympatyczny chłopak. Ci, którzy widzieli jego blog, wiedzą, że jest bardzo pozytywny, bardzo wesoły. Prowadzi swój blog na żywo, tam nie ma dużo fontan i wodotrysków montażowych. Przyjemnie się go bardzo ogląda, gdyż to, ja myślę, że to jest najlepszy polski blog z Szanghaju, pokazujący Szanghaj, jaki jest na co dzień, normalne życie ludzi, normalni ludzie na ulicach i pokazuje też tak kontrastowo ten Szanghaj do tego, co widzimy w przekazie medialnym, globalnym, tego super nowoczesnego miasta, pełnego wysokich budynków, nowoczesnych ulic. On pokazuje taki Szanghaj, który znika. I osobiście mnie się bardzo podoba. Poza tym słodko, jak on mówi o swojej dziewczynie, pełny uczucia ten blog, on ją tam wspomina, także bardzo fajnie się go ogląda. Blog Denisa to jest bardzo ciekawe oderwanie od codzienności. Pokazuje Chiny takich praktycznie, których się nie widuje, bo tam, gdzie ja mieszkam w Suzhou, to jest super nowoczesne miasto, super zamożne miasto i zaraz wieś. Ale ta wieś, widzieliście, jaka jest ta wieś. Ta wieś jest super nowoczesna też. Także kontrast nie jest taki duży między wsią a miastem. A tutaj właśnie jest taki Szanghaj, o którego ludzie walczą, żeby nie zaniknął, żeby nie zaginął, czyli mała zabudowa, niskie budynki. Nie wiem, czy to jest walka samorządów lokalnych, czy być może to jest spowodowane tym, że ludzie tutaj mają więcej dowodów własności do ziemi, do budynków. A rewolucja kulturalna nie odebrała im tutaj dowodów własności, także mają prawo do tych swoich budynków i do tych swoich posiadłości. Myślę, że to jest fajna sprawa, bo zachowują standard tego, nie standard, przepraszam, klimat tego starego Szanghaju. Praktycznie jakby przebrał tych ludzi w ubrania z epoki, to by się idealnie wpasowało tutaj w to, w realia codzienności. Wciąż na wystawie stare mięska, kawałki kurczaka, zieleniaki. Takich nawet to i ja nie widuję w Suzhou, takich klimatycznych miejsc, zieleniaków z wystawionymi sudami na ulicy, piwem. To właśnie zanika taki Szanghaj, będzie go brakowało. Jak mówiłem, nie jestem wielkim fanem Szanghaju, natomiast co mnie się podoba w Szanghaju, to że miasto wciąż ma tą atmosferę taką.
电脑、微 波炉。
Na swoich blogach pokazuje Denis te dziury w ścianie, sklepiki połączone z mieszkaniami z tyłu. Ci ludzie z przodu mają sklepiki, z tyłu mają małe klitki mieszkania. Prawdopodobnie, nie tyle prawdopodobnie, co na pewno rząd im nie może tego odebrać. Szanują chyba tutaj te prawa własności w tych starych dzielnicach, ale to myślę, że to jest kwestia czasu. Samo jak hutongi w Pekinie, tak samo i to pójdzie kiedyś pod młot, pod demolkę. Czuć, że tutaj jest taki stary Szanghaj, bo jeszcze po restauracjach pali się. Bardzo dużo ludzi tutaj pali, głównie to lokalsi. Chyba w tych okolicach nie ma dużo napływowej ludności. Wciąż szybkie jedzenie na ulicach, robią placki. Bardzo mnie się tutaj podoba. Po tej godzinie wszystkie restauracje pełne. Czy to kurczaki z grilla, czy to... Zawrócę jeszcze raz. A nawet i ludzie czekający do lokalnych restauracji, żeby wejść. Tak popularne są. Prawdopodobnie za chwilę to będzie puste. Denis coś na mieście załatwia. Jak skończy załatwiać, to ja go tutaj dopadnę. Zjemy sobie coś, posiedzimy, pogadamy. Może mi się uda nawet zrobić wywiad z nim, jeśli się zgodzi. Będzie fajne urozmaicenie, bo on zawsze to tak w swoim blogu z biegu bardzo szybko na miejscu. Raki, moda na raki, na wynos restauracja raki. Aha, to stąd ta kolejka. Szanghaj i mieszkańcy Szanghaju są bardzo przywiązani do tradycji. Proszę. Uszy z grilla, łapy z grilla, świńskie. Szczególnie w Szanghaju mam trochę znajomych, parę inżynierek właśnie z Szanghaju. Zauważyłem, że oni są bardzo przywiązani do tradycji, zarówno tradycji sezonowej. W sezonie jedzą specyficzny rodzaj jedzenia, poza sezonem jedzą całkiem coś innego. Bardzo są towarzyscy. No i w Szanghaju nie usłyszy się popularnej mowy mandaryńskiej, czyli Putonghua, wszyscy mówią dialektem szanghajskim, który jest bardzo szybki, cudowny. Zresztą to jest z rodziny dialektów Wu, jak i Suzhou, także ludzie z Suzhou i ludzie z Szanghaju się rozumieją bardzo dobrze, jeśli chodzi o język. Ciekawą rzeczą jest, że Szanghajczycy dbają o to, żeby rodzina i mowa rodzinna nie uległa zanikowi. Dzieci od dziecka są uczone szanghajskiego, także wszyscy moi znajomi, którzy żyją i pracują i są rdzennymi Szanghajczykami, czyli te 5-6 generacji plus, bo tak to się liczy. Oni wszyscy bardzo płynnie mówią i pierwszym językiem, którym mówili, to właśnie był język szanghajski. Tutaj zakończę pierwszą rundę mojego bloga. Uda mi się dopaść Denisa i zrobić z nim wywiad krótki. Będę dalej kontynuował. To na razie tyle. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 11 lat.